Podtopione podwórka i piwnice, zalane drogi i przeciekające wały na Wiśle. W wielu miejscowościach powiatu chrzanowskiego mieszkańcy i strażacy walczyli z wielką wodą.
Tylko przez pierwsze 3 dni tego tygodnia strażacy otrzymali ponad 400 zgłoszeń o lokalnych podtopieniach, zalanych piwnicach oraz drogach na terenie powiatu chrzanowskiego. W samym Chrzanowie i okolicznych sołectwach woda zalewała podwórka i piwnice. Na styku z Wisłą wylało także Chechło.
Wystąpiło wylanie rzeki Chechło, ale to w momencie, kiedy zostały zamknięte jazy na Wiśle. Osoba, która tam znajdowała się w pobliskim budynku, wymagała ewakuacji przy użyciu łodzi.
To, że straty spowodowane wysokim poziomem wody w Chechle nie były większe, wynika z pracy RPWiK-u, który stopniowo spuszcza wodę ze zbiornika, ale także z faktu uregulowania części potoku Chechło. Swoje najgroźniejsze oblicze pokazała też Luszówka.
W rejonie właśnie Luszówki zanotowaliśmy zwiększony stan rzeki, skierowane zastępy wzmocniły wał i przede wszystkim przetkały pobliskie studzienki, które były przytkane i właśnie powodowały rozlewiska.
Najdramatyczniejsza sytuacja była jednak w gminie Alwernia, gdzie mieszkańcom i strażakom przyszło walczyć naprawdę z wielką wodą. Mowa o Wiśle, w której woda znacznie przekroczyła stany alarmowe i niebezpiecznie zbliżała się do korony wału. To tam skierowano też największe siły.
Bronimy przede wszystkim przed rzeką Wisłą. I tu skierowaliśmy największe siły. Natomiast pozostałe jednostki, drobniejszy sprzęt jest używany do lokalnych podtopień. Są to piwnice, podpiwniczenia, budynki gospodarcze i tym podobne.
Chwilę grozy przeżywali zwłaszcza mieszkańcy Okleśnej. Tam wały zaczęły przeciekać. Dzień i noc pracowali tam strażacy zawodowi, także z Włocławka, strażacy ochotnicy i sami mieszkańcy. Z wtorku na środę woda sięgała tylko metr od korony wału. Zdecydowano więc o ewakuacji części mieszkańców. Przez cały czas trwała jednak walka i kolejne worki z piaskiem pojawiały się na wale. Jak mówili mieszkańcy Okleśnej, woda to żywioł, który uczy pokory, ale zawsze trzeba mieć nadzieję.
My tu mieszkamy już tyle lat i my zawsze jesteśmy optymistami. I my swojego dobytku bronimy do końca. My tu dzisiaj też będziemy do końca. Choćby nas nawet chcieli powiedzieć, żeby się ewakuować.
Nie pierwszy raz już się zdarza tutaj w tej miejscowości, że ta Wisła jest taka groźna. Czy to jest tak, że teraz każde mocniejsze opady deszczu powodują, że Państwo myślicie o tym, że co to będzie?
No myślimy. Myślimy i się boimy, ale...
Tu jest jeden podstawowy błąd. Znam od dziecka tą sytuację i tutaj po prostu jest nasyp z kamieni i to powoduje, że przy każdej powodzi, a było tych powodzi już i 16, w tym samym miejscu spotykamy się w takich ubraniach, jak dzisiaj Państwo nas widzą i po prostu z tymi samymi problemami.
Czy Państwo nie żałują, że się wybudowali w takim miejscu? No przecież moglibyście się wybudować gdzieś dalej, byłby spokój, nie byłoby zagrożenia powodziowego.
No czego tu żałować? Budowało się, cieszyło się, że ma swoje się gniazdko, a teraz domu nie przeniosę.
Każdy zostaje tam, gdzie jest jego rodzinne miejsce, rodzinne strony, to ciężko uciekać. No. Tu nam została walka, to jest jedność ludzi, że tak to powiem, także Tu nawet jak były wczoraj krytyczne sytuacje, to ludzie się nie poddawali i po prostu były echa nawet, że już koniec, wychodzi stąd, opuszczać teren, to wszyscy mówili, że nawet na wały wyskakują i będą pilnować.
Nawet gdy woda w Wiśle zaczęła opadać, sytuacja na wysokości Okleśnej nadal była groźna, bo w coraz nowych to miejscach pojawiały się stróżki wody, świadczące o tym, że wały są coraz bardziej nią przesiąknięte.
Mamy tutaj na długości kilometra rozpruty wał. Staramy się to utykać, niemniej jest to zachowanie tak jak przy stałym prześcieradle. I można wnioskować, że w miarę upływu czasu ta długość będzie się zwiększała, czyli musimy monitorować cały czas wał i cały czas zakładać te plomby, które tutaj Państwo widzicie, żeby nam się one czasem nie połączyły, bo w tym momencie wszystkie nasze wcześniejsze działania były nieskuteczne.
Gdy zagrożenie minie, przyjdzie czas na wnioski i liczenie kosztów akcji związanych z nadejściem tej wielkiej wody. Już dziś wiadomo, że koszty będą niemałe.